Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś Państwa i moim gościem jest Patryk Sokołowski, pomocnik Cracovii. Cześć Patryk.
Witam serdecznie.
Pytanko na początek, jak nastroje przed niedzielnym meczem z Widzewem? Chęć rewanżu pewnie w Was kipi za ostatnią porażkę w poprzedniej rundzie trzy jeden. Ten pamiętny mecz, który e, odbił się szerokim echem w całej Polsce, jak to kibice biegali tutaj właśnie po stadionie, po dachu.
Tak, to prawda. No, nastawienie jest na pewno mocno bojowe. Staramy się jak najlepiej przygotować do tego meczu i e, mocno pracujemy na treningach, żeby, żeby być gotowi na niedzielę, ale e, tak jak powiedziałeś, e, na pewno jesteśmy mocno zmotywowani do tego, żeby, e, żeby ten mecz wygrać.
E, Ty chyba jesteś jeszcze bardziej zmotywowany w tej rundzie z racji tego, że kontrakt dobiega twój końca w czerwcu, więc ostatnie pół roku, żeby przekonać szefa wszystkich szefów Cracovii, żeby parafowali umowę na kolejny, nie wiem, rok czy półtorej.
No tak, na pewno kiedy ten kontrakt się kończy, to, to ta motywacja, można też powiedzieć, że jest podwójna i, i staram się robić wszystko, żeby przede wszystkim pozostać zdrowym i, i grać jak najlepiej. Powiem szczerze, że mam już doświadczenie z mojej kariery, że wiele, wielokrotnie ten kontrakt mi się, mi się kończy. Miałem taką sytuację, także nie panikuję, jestem, jestem spokojny. No i tak będę musiał przekonać wszystkich szefów do tego, żeby chcieli ze mną kontrakt podpisać, tak?
Powiedz mi jeszcze, bo najbliższy mecz z Widzewem, no to wiadomo, gramy o trzy punkty i tak dalej. Ty już jesteś tutaj rok w Cracovii. Runda wiosenna to poprzedniego roku to była walka tak naprawdę o utrzymanie. Popatrz, jaka ta nasza polska e, piłka kopana, najlepsza liga świata jest dziwna. W jednym sezonie na wiosnę bijesz się o utrzymanie, a tutaj na runda wiosenna bijecie się tak naprawdę o europejskie puchary.
No tak, tak. Myślę, że mamy wiele takich przypadków i tak jak też tu przychodziłem do Cracovii, też podobnego wywiadu udzielałem i, i tak właśnie mówiłem, że mam nadzieję, że tak będzie w sumie, że utrzymamy się na spokojnie w tamtym sezonie, chociaż można powiedzieć, że nie było to aż tak spokojnie, jak sobie to wyobrażałem, ale cel został osiągnięty i to było najważniejsze, a że w przyszłym sezonie będziemy w stanie zaskoczyć i, i myślę, że tak też się stało. Mam też doświadczenie z wcześniejszych klubów, gdzie przychodziłem do Piasta Gliwice, kiedy utrzymał się w ostatnim meczu w lidze. Ja, ja też wtedy przychodziłem w lato i w następnym sezonie było Mistrzostwo Polski, więc można powiedzieć ze skrajności w skrajność. Teraz też widzimy, jaka jest sytuacja Śląska Wrocław. Także też nie można popadać w chory optymizm tym, tą rundą i skupić się na tym, żeby jak najlepiej przygotować się i grać w tej rundzie wiosennej, bo tak jak Teraz mogliśmy być, można powiedzieć, na górce, to musimy zrobić wszystko, żeby na tej górce się trzymać i, i być jak najbliżej tych czołowych lokat.
Ja mam nawet, mimo teraz, że ten okres transferowy jest w Cracovii dosyć skromny, skromnie obchodzony, aczkolwiek uważam, że ta runda wiosenna może być jeszcze większym waszym triumfem z racji tego, że przed jesienią było sporo transferów, dużo zawodników przyszło do klubu i dopiero oni mogą teraz tak naprawdę w tej rundzie wiosennej, po tym okresie tak zwanej aklimatyzacji odpalić tak naprawdę. Wy dopiero teraz po tym zgraniu przez jedną rundę teraz możecie tak naprawdę pokazać pełnię swoich umiejętności.
Może tak być, czas pokaże, jak to mówi klasyk, ale mam nadzieję, że tak będzie i obyśmy tylko trzymali się, można powiedzieć, w zdrowiu i te kontuzje nas unikały, bo ten skład jest całkiem stabilny, wiadomo, jakieś niewielkie roszady występują, ale myślę, że mamy naprawdę zgraną paczkę, przysłowiowo mówiąc, i trenujemy już dłuższy czas w takim, takim składzie, z tym samym sztabem szkoleniowym, więc mamy spełnione warunki do tego, żeby grać jak najlepiej. Mam nadzieję, że, że tak też będzie w tej rundzie.
Mhm, dobra, no koniec o piłce, no że pogadajmy o tobie. Jak ci się mieszka w Krakowie, bo tak naprawdę w Krakowie mieszkasz, czy gdzieś pod Krakowem?
Mieszkam pod Krakowem, w Mogilanach dokładnie.
Mhm.
Mieszka mi się bardzo fajnie.
Jak spędzasz czas?
Kraków jest też, można powiedzieć, dużym miastem, tak samo jak Warszawa, z której pochodzę, więc, więc myślę, że, że nie ma tu jakichś dużych różnic.
Mhm.
Na co dzień w większości spędzam czas właśnie troszkę poza miastem, można powiedzieć. Takie, wolę takie...
Działeczka, piwko, grill. <laughs>
<laughs> No, tak, to tylko w jakiejś, w jakimś przerwie od rozgrywek, ale tak, no mam, można powiedzieć, takiego bliźniaka z ogródkiem i tam mam teraz dziecko, mam małego pieska, więc, więc myślę, że takie spokojne raczej życie wiodę i razem z żoną staramy się, no, można powiedzieć, jak najlepiej wychować nasze, nasze dziecko i na tym się teraz, tak można powiedzieć, najbardziej skupiamy.
I pomidory.
E, Wiadomo, czasami wyskoczymy można, do Krakowa, do jakiejś restauracji.
Masz właśnie, macie jakieś takie właśnie swoje ulubione miejsce, gdzie, nie wiem, przechodzi ten czas, że macie popołudnie razem wolne i tak dalej i już wiecie od samego rana, że pojedziemy tu i tu. No takie macie, ma, masz jakieś takie swoje ulubione e, lok- lokalizacje w Krakowie, gdzie lubicie spędzać czas w rodzinie?
Tak, bawialnie z dziećmi. <laughs> Tak, tak, ale y, myślę, że też bardzo często nas odwiedza rodzina, y, czy moi rodzice, czy rodzice mojej żony, czy ogólnie nasza y, rodzina.
<laughs> Tak, chyba wszyscy młodzież rodzice.
Często przyjmujemy gości i wtedy jest okazja, żeby wyskoczyć do Krakowa, y, do jakiejś restauracji, czy na Kazimierz. Y, Ja osobiście bardzo lubię Nami, które która jest taką moją, można powiedzieć, ulubioną restauracją, ale też, żeby przejść się po rynku, czy, czy ogólnie po Krakowie, myślę, że jest to, jest to bardzo fajne.
Mhm. E, jak to wygląda też u Was w szatni? E, już się tam po tym roku skumplowałeś, zaprzyjaźniłeś z którymś z konkretnych e, zawodników, czy jednak to jest jedna wielka, pasiasta rodzina?
Nie no, wiadomo, te relacje z niektórymi są bliższe, z niektórymi e, troszkę dalsze. Tak, to, to nigdy, nigdy nie jest tak, że z każdym ma się taką samą relację.
Dwudziestoosobowa dzielnica samych przyjaciół, nie?
E, ja bardzo dobrą relację mam z Michałem Rakoczym, który e, niestety teraz jest na wypożyczeniu, ale e, na pewno jest...
Pi- piszecie ze sobą.
E, tak, oczywiście dzwonimy do siebie.
<laughs>
E, można powiedzieć, tych zawodników z Polski jest trochę teraz mało i e, <laughs> więcej niż w Rakowie, ale tak, mogę podszlifować swój angielski.
Ale więcej niż w Rakowie. Ostatnio.
E, Też mam bardzo dobry kontakt z Mikim Majgardem między innymi, e, co już jest, można powiedzieć, takim <laughs> szeroko obija się echem po mediach społecznościowych, ale tak, bardzo się z nim lubię i mamy taki podobny vibe. Teraz też z Oskarem Wójcikiem, który, który jest młodym zawodnikiem, który wchodzi, ale też mam z nim bardzo dobry kontakt, czy, czy z Jakubem Jugasem.
Mhm.
Myślę, że to są takie osoby mi teraz najbliższe w szatni.
Nie odkrywaj szczegółów, bo na pewno twoja żona będzie to oglądała. Powiedz tylko tak ogólnie, czy plan na walentynki jest już dopięty na ostatni guzik?
Oczywiście, że tak, bo plan na walentynki zorganizowała mi Ekstraklasa S A, <laughs> można powiedzieć, meczem z Koroną Kielce, więc w walentynki gramy z Koroną Kielce, ale no nie będę może mówił moich innych planów, ale na pewno postaram się, postaram się coś, coś, coś <laughs> małżonkę zaskoczyć i, i może gdzieś się wybierzemy albo coś przygotuję w domu.
Ale są. Strzelić. <laughs> Mhm. Dobra, jeszcze trzymając się życia prywatnego, co ciekawego ostatnio oglądałeś, jaki film byś polecił naszym widzom? Nie wiem, na jakiś którejś tam z tych platform streamingowych, czyli jako młody tata nie ma czasu na to.
No, kurczę, te bajkę Sing <laughs> teraz katujemy, ale tak na poważnie, teraz podczas obozu o, to na przykład przeczytałem chyba trzy książki i jedną dostałem od Sebastiana Staszewskiego, Peszkografię, bardzo ciekawa i, i taki fajny pokazany życiorys Sławka Peszki, którą mi się bardzo lekko czytało i takie czterysta pięćdziesiąt stron, które po prostu mi mignęło i bardzo lekko się to czytało. I dwie takie książki od Maćka Wieczorka z ekspertia kropka com kropka p l, którego mogę polecić, którego słucham podcasty. Może jakimś cudem będzie to oglądał, to, to pozdrawiam serdecznie.
Wyślij es em es-em linka, nie? Każde, każde jedno wyświetlenie jest na wagę złota.
Ale ta, tam niestety, tak, ta, tam niestety musiałem już zakupić te książki, bo od Sebastiana dostałem, ale właśnie dostałem w sumie, nie, nawet nie zakupiłem, tylko dostałem pod choinkę, bo sobie zamówiłem od Świętego Mikołaja. To była Metoda Para i Seksowny, szczęśliwy milioner. O tym, że w sumie pieniądze nie, nie dają szczęścia w życiu, tylko ułatwiają to szczęście, więc myślę, że to takie fajne też pozycje rozwojowe, a ta, ta Sławka Peszko fajna taka, żeby sobie głowę wyłączyć.
No, jak ci no, prezes proponował na nowy kontrakt obniżkę kont, uposażenia, to pieniądze szczęście nie dają. <laughs> Ale tak jeszcze serio, wspomniałeś o podcastach, czego słuchasz? Tak masz jakieś tam kilku jakichś...
No to mam, mam dużo, mam dużo podcastów, których słucham tak na co dzień. Z takich piłkarskich to słucham Tomka Ćwiąkały między innymi. Czasami słucham Jak uczyć futbolu, jeżeli chodzi o piłkarskie, a takie poza, bo słucham, myślę, w większości słucham takich poza. To z takich luźnych to słucham Wahanie. To jest podcast Abelarda Gizy i Piotrka Szumowskiego, bo jestem też fanem stand-upu i kiedy mogę, to staram się na, na jakiś stand-up na żywo pójść. To, to, to słucham właśnie Wahania. A z takich bardziej biznesowych to właśnie Ekspert w Rolls-Royce, czyli dawny ekspert w Bentleyu to Maciek Wieczorek i Biznes dwa zero. To są jego programy, też przygody przedsiębiorców, też biznes klasę czasami. Ostatnio właśnie nasz prezes był, też słuchałem, więc takich można powiedzieć bardziej biznesowych bądź jeszcze stricte giełdowych, bo interesuję się giełdą.
Bo ja właśnie, no właśnie, właśnie, co, czyli em, po e, tym karierze piłkarskiej, która jej koniec będzie ho, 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 jeszcze e, wiele lat e, przed nami, y, bardziej właśnie myślisz e, biznes, czy pozostawanie przy e, piłce albo w jej okolicach?
Szczerze ciężko mi teraz to określić, bo e, wiem, że takie wyświechtane, teraz się skupiam na tym, żeby, żeby grać i tak dalej, ale myślę, że po prostu dlatego się na tym skupiam, bo to mi daje też najwięcej i radości, ale przede wszystkim no, pieniędzy i tego, żebym mógł zabezpieczyć swoją przyszłość i na tym się skupiam i myślę, że jakbym nie, nie poświęcał temu teraz sto procent, no to mogłoby to ucierpieć moje przychody, że tak powiem, i, i moje uposażenie, ale staram się też rozwijać na innych płaszczyznach, między innymi finansowych i, i ogólnie życiowych.
Grać jak najlepiej. A inwestujesz coś? Masz jakieś takie, nie wiem, krypto, nie krypto, nieruchomości?
Tak, no. Staram się, mam i mieszkanie, można powiedzieć, pod inwestycje i na, w Warszawie i mam jakby połowę swoich środków na rynkach finansowych i to są akcje, E T F-y, obligacje, w różne, w różne jakby aktywa inwestuję.
Tu w Krakowie czy gdzieś w Warszawie? Mhm. A popłynąłeś kiedyś na czymś? Mocno?
Nie, raczej staram się, staram się inwestować tak rozsądnie, rozważnie i yy, nie powiem, że nie wiem, inwestowanie w krypto czy w coś innego jest mniej rozważne, bo każdy ma, ma jakąś swoją strategię, ja mam bardziej strategię yy, dywidendową po prostu i staram się jak najwięcej, żeby czy to dywidend, czy odsetek, czy czy właśnie po prostu żeby ten cashflow, cashflow jak najbardziej się zwiększał i spływały, czy to wpływy z najmu, czy to wpływy z dywidend, czy z odsetek.
Taka dywersyfikacja z jedno źródełko wyschnie, ale są pozostałe, z których i tak się spływa.
Tak, z różnych źródeł. Dokładnie. I staram się edukować w, w tym kierunku. A co do przyszłości, no to szczerze powiem, nie wiem jeszcze na ten moment. Może bym połączył to i, i to doświadczenie z futbolu, i to doświadczenie, które zdobywam z finansów. Może mi się to uda jakoś połączyć, czy to we własną działalność, czy może w jakimś klubie piłkarskim, czy w ogóle klubie sportowym. Zobaczymy, na pewno mam kilka pomysłów. Staram się też zebrać jak najwięcej środków, żeby móc te pomysły później realizować i być może nie to, że wolnym finansowo, ale mieć jakiś tam kapitał na start i jakieś tam, żeby środki spływały co miesiąc, ale tak jak powiedziałem, myślę, że to będzie się jeszcze wszystko klarowało w przyszłości, bo ten świat się tak szybko zmienia, że jeżeli spojrzymy pięć lat wstecz, no to dwa tysiące dwudziesty to w ogóle był, był inny świat, tak?
No to ja przecież pamiętam, jak brałem kredyt na mieszkanie, nie?
I
Później to się stało memem, kiedy mi gościu mówi, panie, żeby te stopy poszły do góry, to musiała być jakaś zaraza albo wojna. I mamy wojnę i kowida.
tak, tak, więc myślę, że też nie ma co tak planować, że nie wiem, za pięć lat będę tym i tym, bo za pięć lat ten świat może być zupełnie inny i inne umiejętności będą potrzebne, więc staram się różne umiejętności rozwijać. Teraz też chciałbym, żeby rozwinąć jakiś język obcy, może hiszpański i, i też, żeby po prostu mieć jakiś...
Czyli przyszły transfer ewentualnie.
Tak, do Hiszpanii bądź hiszpańskojęzycznych, tak? Nie, no tak śmiechem, żartem, ale żeby mieć jakieś takie umiejętności, które będą i unikalne, i takie, które po prostu już ze mną zostaną, tak? I nieważne, co się będzie działo, to po prostu te, w te umiejętności będę uposażony i, i nie wiem, urwie mi nogę, to dalej będę mógł robić coś innego i tak, tak do tego podchodzę, że nie jestem piłkarzem przez całe życie, tylko jestem człowiekiem i wyobrażam sobie siebie też w jakiejś innej roli.
Super, bardzo wielkie dzięki za poświęcony czas i rozmowę. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso, no bardziej to jest podwójne espresso, był Patryk Sokołowski, pomocnik Cracovii. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie i powodzenia w Łodzi.
Dziękuję bardzo, bardzo było miło.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Krakowskiego Espressa. Do zobaczenia.